Ech, dzień dobry. Która godzina? jedenasta. O. No to spałem dziesięć godzin. Położyłem się koło pierwszej. Bardzo tu wieje wiatr. Znaczy akurat nie tu, bo mój namiot praktycznie ani drgnie, bo jestem wśród drzew akurat. I trochę niżej zszedłem. Ale słyszę, że tam na górze, w, na szczycie i wśród drzew to tak szumi i, i gwizda, <laughs> że naprawdę cieszę się, że tam się nie rozbiłem, tylko tutaj. Chyba jest pochmurno z tego co widzę, było jakoś ciemno. Jeszcze nie wyglądałem za okno. A coś mi się wydaje, że chyba czas, <laughs> czas się zawijać. Najwyższy czas się zawijać. A to już nie ta pogoda. I wieje, i już pada, i już dzień krótszy. I już jestem tu chyba na tyle długo, że nie warto przeciągać na siłę. Robię kawę i zobaczę, co dalej. <laughs> jedenasta dwadzieścia osiem. Jest dość ciepło, tylko ten wiatr i chmury. Jak wieje, no to mało przyjemnie i nad morzem, na plaży. Tym bardziej w górach, jak się gdzieś tam wysoko wyjdzie. A tutaj w większości gór jednak jest taka goła, <laughs> bez, bez drzew. Skalista, otwarta przestrzeń, więc yy, to może być mało komfortowe. <laughs> No, nad morzem to już na pewno gwiżdże jak diabli. Więc nie wiem, co tu dzisiaj sobie począć. Zrobię sobie jedzenie, napiję się kawy i będę się starał coś wymyśleć. Chyba że jest jeszcze jakieś miejsce, gdzie tu będę mógł się udać. No generalnie nie widziałem wszystkich miejsc, które chciałbym zobaczyć. Ale z drugiej strony widziałem i tak <laughs> dużo, dużo więcej niż, niż się spodziewałem, bo nie robiłem de facto takiego stricte precyzyjnego planu, co mam zobaczyć, gdzie mam jechać po kolei, co i jak, tylko to, jak wiadomo, improwizacja była z dnia na dzień. Też trochę dostosowywanie się do pogody. I też Lofoty mnie na tyle zaskoczyły, że no, jestem tutaj <laughs> znacznie dłużej niż, niż bym się spodziewał. No i myślę teraz, czy może na koniec jeszcze gdzieś w jakieś miejsce konkretne się udać. Warte uwagi, nawet w pochmurny dzień. Czy już zmierzać w kierunku Bodø? Wczoraj wyczytałem, że jest jeszcze jakaś wyspa, której nazwy nie pamiętam, gdzie można dopłynąć promem z O, a potem y, z promem z tej wyspy można wrócić oczywiście, ale można też popłynąć do Bodø.
To mnie też yy, zaintrygowało. Być może to jest jakaś ciekawa opcja, ale podejrzewam, że skoro ta wyspa jest trochę oddalona w, bardziej w morze, to tam może jeszcze <laughs> bardziej wiać. No nie wiem, nie wiem. Muszę y, spojrzeć po prostu w telefon, w internet i rozważyć różne opcje. Już sobie pomyślałem, dobra, fajnie, wysechł mi namiot i tropik, bo padało wcześniej, ale było ciepło, wiał wiatr i wyschło wszystko. Myślę sobie, super. Tylko jeszcze ogarnę, gdzie mam się wybrać. Zwijam namiot póki suchy i ruszam. Jak tylko wymyśliłem, gdzie mam się ruszyć, <laughs> zaczęło znowu padać. Ech. No, nigdzie mi się nie spieszy. Na razie czekam, aż przestanie. Ha, kto by pomyślał. Przesiedziałem pół dnia <laughs> ponad w namiocie. No, co prawda tam robiłem różne rzeczy i przez telefon rozmawiałem. I nie sądziłem, że się dzisiaj wypogodzi i przestanie w ogóle padać. Tymczasem słońce wychodzi. Tutaj jest taka ścieżyna. Tędy mi rano owce szły <laughs> obok namiotu. No ale ja już powoli pakuję rzeczy. Zaraz zwijam namiot i ruszam. Ruszam dalej. Nie będę spać w tym samym miejscu. Będę dzisiaj też spać w namiocie. Ale nie tutaj. Nie lubię tak koczować. Znaczy koczować. No właśnie, lubię koczowniczy tryb życia <laughs> prowadzić, przemieszczając się z miejsca w miejsce. Nie lubię siedzieć w jednym miejscu i zamulać. Tylko wolę właśnie zmieniać miejscówki. Tutaj jest ścieżka na dół. Rano mi tutaj <laughs> jacyś downhillowcy zjeżdżali rowerami, ale zaczęło padać i się zwinęli. Także później był spokój, tylko odgłosy deszczu. Dobra, zwijam namiot i zbieram się stąd.
Dobra, ja już jestem spakowany. Jest siedemnasta osiem. <laughs> Dobry czas, żeby wyjść z namiotu i się ruszyć. Wszystko wziąłem chyba tak. Jeszcze luknę, kubek też mam. Nic tu nie ma, nie? Nie widać. No, także teraz zmierzam do auta. Ależ te auta głośno tu jeżdżą. I znowu <laughs> będę przejeżdżał przez Leknes. <laughs> No, wygląda, jakbym się nie mógł zdecydować, co mam ze sobą zrobić. Myślę, że tam wstąpię może na jakieś żarcie, może na jakąś kawę. I zobaczę, gdzie dalej. Tymczasem idę w dół, tak jak zjeżdżali tędy ci goście na rowerach. Wczoraj pusty parking, a ile tu samochodu dzisiaj? Co to się podziało? Ale pogoda czad, normalnie wypas. Z takiego deszczu się <laughs> zrobiło tak ładnie. Trochę zawiewa.
Żartowałem ją. Latam, biegam, robię zdjęcia <laughs> i co? I mam mokro w butach. No nie wiem. <laughs> No cóż, tak jak wspominałem wcześniej, o tradycję <laughs> trzeba dbać i pielęgnować.
W ogóle ta wyspa nazywa się Gimsøya. Gimsøya. I wcześniej tu chciałem się wybrać, ale jakoś nie było mi za bardzo po drodze. I teraz stwierdziłem, że jednak cofnę się i zobaczę tą plażę. Bo miałem plaż obejrzeć kilka, widziałem tylko dwie w sumie. I to obie tak na szybkości. Tu akurat mi się trafiło jak ślepej kurze ziarno, bo dzisiaj przez większość dnia padał deszcz, było ekstremalnie zachmurzone <laughs> niebo. Później jak już e, zwijałem namiot, słońce wyszło, o dziwo. I o dziwo się utrzymało. Jadąc tutaj gdzieś tam jakieś przepotężne chmury były po drodze i myślałem, że jak tu dojadę, to nie, nie zdążę tego słońca złapać. Ale o dziwo gdzieś tam się przebija. Jak widać między chmurami. A jutro ma być w ogóle pochmurny dzień, więc fajnie te góry wyglądają. Tak jakby były przecięte nożem.
Jest za dwadzieścia dwunasta. Północ. Ja dopiero idę się rozbić. Tutaj jakaś jest wydeptana ścieżyna. Ale ten kamień mi się wydaje trochę dalej od drogi. Tutaj jakieś ognisko ktoś palił. Samochód przejechał. Ała. Au. Ale bym skręcił staw skokowy. Ała. Jakaś dziura tu jest. Au. Nie widać. Jasny gwint. Dobra, chyba tutaj się rozbije. Jest już po północy. jedenaście po. Rozbiłem się za tym kamieniem. Ciepło nawet jest, szesnaście stopni, jak wysiadałem z auta, tylko ten wiatr taki podły dość. Jak widać, już oświetlam się <laughs> sztucznym światłem, bo słońce zaszło za horyzont i ciemno się robi po prostu, co jest trochę już smutne. <laughs> No jakby przypomina o tym, że jakby kończy się ten najfajniejszy czas i okres na Lofotach i na północy Norwegii. No i też powoli <laughs> się już będzie zbliżać do końca lata i wakacji, także ostatnie jakby dni. Ja już jestem rozbity, woda mi się na herbatę grzeje. Zaraz rozkładam i ścielę łóżko i do spania. A jutro jak zwykle nie wiem. <laughs> Jak zwykle będę improwizować. Aczkolwiek te chmury, które widziałem wcześniej przed chwilą, jak tam jeszcze składałem namiot, było coś tam widać. Nie wiem jak teraz, pewnie też coś tam widać. Nie jest aż tak całkowicie czarno. Jest taka szarówa. To te chmury były takie nie za bardzo. Takie jakby na deszcz się coś zanosiło. No ale nie wiem, zobaczymy.
Eee, chodzi mi po głowie, żeby już jutro nie zwiedzić sobie o miejscowości, ostatniej miejscowości miasteczka osady na Lofotach i nie wpakować się w prom do Bodø, bo jak już ma być pochmurno i deszczowo i, i tak dalej, to chyba nie ma sensu tu tkwić dalej. Jak to się mówi, nic na siłę. <laughs> No, zobaczę jutro, na co będę mieć ochotę i co, co mnie spotka, gdy otworzę drzwi, okno namiotu. <laughs> Jak zobaczę deszcz, to, to będę myśleć o powrocie, a jak będzie słońce, to będę myśleć, co by tu jeszcze odhaczyć. Wszystko się jutro okaże, a raczej dzisiaj, bo to już mamy teraz piątek? Tak, piątek. Ja muszę sprawdzać, bo nie kontroluję. No dobra. Dobrej nocy w takim razie. Wyszedłem dodatkowo zabezpieczyć namiot, bo to straszne, mo-, strasznie mocne powiewy wiatru są momentami. Nie jest tak wcale ciemno. Troszkę się ochłodziło. <laughs> Na pewno jest mniej niż szesnaście teraz. Tam gdzieś słońce jest za horyzontem.